Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na film. sto odcinków za nami i mam nadzieję, że jeszcze wiele przed nami. Zapraszam wszystkich Państwa na odcinek jubileuszowy, a w nim między innymi krótki reportaż ze wszystkich czterech zbiorników, czyli dwieście czterdzieści litrów, sto pięć, dwadzieścia pięć i nowej kostki trzydziestolitrowej. Ponadto czas podsumowań, podziękowań i innych informacji o kanale Aqua_Piter kropka p l. Kanał Aqua_Piter kropka p l powstał trzy lata temu. Na kanale nagrywam filmiki głównie ze swoich akwariów, z tych czterech wymienionych wcześniej. Były również filmiki z akwarium już nieistniejącego u mnie sto dwunastolitrowego. Akwaria oprócz domowych przedstawione w moich filmikach to przede wszystkim akwarium kolegi Arka czterysta pięćdziesiąt litrów oraz zbiorniki w sklepach akwarystycznych takich jak Mini Zoo Puławy, King Zoo Lublin, Omega Zoo Lublin czy sklep zoologiczny w Żelechowie. Oprócz tego reportaże z zoo w Warszawie, z Wrocławia z filmikiem z Afrykarium, a także kompleksy akwarystyczne w Lost Chambers oraz Dubai Mall w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. Były też odcinki specjalne, jak na przykład Garra Rufa z Turcji czy Oczko Wodne u moich przyjaciół. Przez ponad trzy lata istnienia kanału nazbierało się filmów na ponad dziesięć godzin nieprzerwanego oglądania. W oglądanym teraz zbiorniku pływają między innymi duch amazoński, paletki, kiryski, piktusy, statko neonków Innesa. Jest też zbrojnik niebieski ukryty oraz jedna Molinezja gigant. Stosunkowo nowym nabytkiem jest para pielęgniczek Ramireza Electric Blue widziana przed chwilką. Są też skalary, o których bym całkowicie zapomniał.
To było akwarium dwieście czterdzieści litrów, do którego jeszcze wrócimy. A teraz mój kompleks trzech akwariów w innym pokoju. Zaczynamy od starego krewetkarium dwudziestopięciolitrowego, a w nim właśnie przydybaliśmy podczas uczty grupkę krewetek Red Cherry. Przechodzimy do akwarium stopięciolitrowego. W nim królują molinezje oraz tetry fluo. Są też dwa sumiki szkliste, para gurami złotych, dwa zbrojniki niebieskie, trochę żyworódek, tak jak widoczna tutaj samiczka mieczyka, ze dwie, trzy platki i parka kupików. I pora już na najnowszy nabytek, kostka trzydziestolitrowa i nowy krewetkarium. W tym krewetkarium oprócz krewetek mamy czerwonego glonojada, na razie niewidocznego, a tak to są krewetki Neocaridina, Red Cherry oraz Blue Velvet, a także dwie krewetki Amano i pięć krewetek Red Cristal z rodziny Caridina. Całość zestawu prezentuje się właśnie w ten sposób, a my wracamy do akwarium dwieście czterdzieści litrów i do krótkiej e, takiej podsumowującej informacji dotyczącej moich akwariów.
Moje zbiorniki to czterysta litrów wody, sześć nieprzerwanie pracujących filtrów, około stu rybek reprezentujących kilkanaście gatunków i około czterdziestu krewetek Caridina, Neocaridina oraz krewetek Amano.
Oprócz filmików przedstawiających moje akwaria, nagrałem również dwie serie mm, takich od, odcinków o mm, gatunkach ryb. To było odcinków bodajże osiem oraz pięć odcinków dotyczących wyposażenia i sprzętu akwarystycznego wykorzystywanego w akwarystyce mm, na całym świecie.
W filmikach swych przedstawiam również konkretne gatunki rybek z ich upodobaniami, jakimiś zwyczajami, sposobem funkcjonowania. Staram się również odwiedzać sklepy akwarystyczne, czy wspomniane wcześniej kompleksy akwarystyczne w różnych miejscach. Teraz takie króciutkie podsumowanie w pigułce o kanale Aqua_Piter kropka p l. Kanał powstał piętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Ostatnio minęły trzy lata właśnie od założenia. Od tego czasu nagrałem sto odcinków, miałem sto siedemdziesiąt sześć tysięcy wyświetleń, cztery tysiące lajków, około dziewięćset komentarzy i ponad czterysta pięćdziesiąt udostępnień. Dziękuję widzom za ciepłe przyjęcie i oglądalność. Miło mi, że komentujecie moje filmy, zostawiacie lajki. To daje mi dużą satysfakcję i dalszą chęć dzielenia się z Wami moją pasją, jaką jest hodowanie rybek i oglądanie podwodnego świata. Dziękuję również za cenne uwagi, pomysły i szereg ciekawych filmików moim koleżankom i kolegom akwarystom. Naprawdę bardzo miło się to ogląda, bardzo ciekawe są to informacje i często naprawdę można się dowiedzieć wielu świetnych, nowych informacji. A teraz pora na szczególne podziękowania, które kieruję oczywiście do swojej żony i swojego syna za wsparcie, za pomoc, za dobre słowo, za to, że jarają się razem ze mną tą moją pasją, że wspierają mnie w moich działaniach. Jest to naprawdę dla mnie niezwykle miłe i cenne doznanie. Podziękowanie również dla brata Marcina, który no całym tutaj sercem wspiera kanał Aqua_Piter. No i też duże podziękowania dla mm, wielkiego mojego kumpla Arka, który ma akwarium czterysta pięćdziesięciolitrowe, które mieli okazję Państwo oglądać podczas kilku odcinków na kanale, no i który jest jednocześnie też moim kolegą z tenisa stołowego.
Kończę już ten jubileuszowy odcinek i pozdrawiam wszystkich widzów kanału Aqua Piter kropka p l. Do zobaczenia już niebawem.